Moi drodzy, dziś połączymy kwadraty. Pokażę, jak połączyć 4 kwadraty granny bądź jakiekolwiek inne. Przygotowałam taki mini schemat, według którego będziemy łączyli te kwadraty. Zatem już nie przedłużamy i zaczynamy. Wybieramy dowolny kwadracik. Tak przy okazji tego typu połączenie możemy wykorzystać w kocach, w pledach, w sweterkach, w torebkach, w poduchach. I teraz splotem granny będziemy obrabiali dwie krawędzie tego pierwszego kwadratu. Zatem przyłączamy nowy kolor, nową włóczkę. Następnie wykonujemy 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek i jeszcze kolejne dwa zwykłe słupki. Pracujemy oczywiście w dowolnie wybranym rogu i te trzy słupki stanowią nam 1/2 pozycji rogu. Dalej jedno oczko łańcuszka na przerwę. Następnie zgodnie ze splotem granny w wolnej przestrzeni z jednego oczka z poprzedniego okrążenia 3 słupki. Dalej oczko łańcuszka na kolejną przerwę. Splotem granny pracujemy do trzeciego narożnika, do pozycji 1/2 trzeciego rogu. Popatrzcie na schemat, w którym miejscu już teraz jesteśmy. Następnie będziemy przyłączali drugi kwadrat. Zatem wykonujemy dwa oczka łańcuszka z racji rogu. Dalej bierzemy ten drugi kwadracik, nabieramy nitkę na szydełko i słupkiem łączymy pierwszy z drugim. Mamy już pierwsze połączenie w postaci pierwszego słupka w drugim kwadracie. Teraz w tym samym rogu wykonujemy jeszcze kolejne dwa słupki. Dalej ten zestaw trzech słupków z drugiego kwadratu przyłączamy do tego pierwszego, do pierwszego kwadratu i w tym celu pętelkę dla ułatwienia naciągamy sobie na palec wskazujący, wyjmujemy to szydełko i ją przeciągamy przez tą przestrzeń z jednego oczka w pierwszym kwadracie i wykonujemy jedno oczko łańcuszka.
Tym sposobem pracujemy do końca tej krawędzi. Łączenie na tej krawędzi kończymy zestawem trzech słupków i jednego oczka łańcuszka, ponieważ będziemy kończyli rogiem. I następnie ponownie łączymy, tak jak uprzednio, zdejmując szydełko z pętelki. Pętelkę zakładamy na palec wskazujący i w pierwszym kwadracie łączymy to również jednym oczkiem łańcuszka. Dalej wykonujemy jeszcze trzy brakujące słupki, ponieważ pracujemy właśnie w rogu tego naszego drugiego kwadratu. Połączyliśmy pierwszy kwadrat z drugim. Popatrzcie na schemat, w którym miejscu jesteśmy. Przechodzimy teraz do obrobienia drugiej i trzeciej krawędzi naszego drugiego kwadratu. Dalej przechodzimy przez nasz punkt łączenia kwadratu pierwszego z drugim i w tym celu wykonujemy jedno oczko łańcuszka, jeden półsłupek w tej przestrzeni z dwóch oczek łańcuszka na samym początku, który wykonywaliśmy, i dalej jeszcze jedno oczko łańcuszka. Ten półsłupek dla ułatwienia, po to byśmy go nie zgubili przy łączeniu kolejnych kwadratów, czyli trzeciego i czwartego, możemy sobie zaznaczyć znacznikiem. Dalej oczywiście pracujemy ciągle ściegiem granny, aż do momentu pierwszej, drugiej, trzeciej krawędzi w pierwszym kwadracie. Popatrzcie sobie na schemat, w którym jesteśmy miejscu.
Będziemy teraz przyłączali trzeci kwadrat. Zatem ponownie wykonujemy dwa oczka łańcuszka, ponieważ zaczynamy od pozycji rogu. Mamy niteczkę na szydełko i wbijamy się w dowolny róg trzeciego kwadratu, wykonując pierwszy łączeniowy słupek. I w tym samym rogu jeszcze wykonujemy oczywiście dwa brakujące słupki do zestawu trzech słupków. Pracujemy tym sposobem do końca tej pierwszej krawędzi trzeciego kwadratu. Zestaw trzech słupków ponownie łączymy z pierwszym kwadratem. Przechodzimy do łączenia na rogu. Zatem wykonujemy trzy słupki, jedno oczko łańcuszka i to łączenie wykonujemy w tym półsłupku, który zaznaczaliśmy znacznikiem. Następnie kolejne oczko łańcuszka, ponieważ to jest nasz róg. I ponownie w tym samym rogu trzy słupki na drugiej krawędzi w trzecim kwadracie. Następnie splotem granny pracujemy do końca drugiej krawędzi trzeciego kwadratu. Popatrzcie na schemat, w którym miejscu jesteśmy. Przyłączamy czwarty, ostatni kwadrat. Łączenie wykonujemy podobnie jak w poprzednich kwadratach.
Środek, podobnie jak w trzecim kwadracie, mocujemy, łączymy do tego półsłupka, którego zaznaczaliśmy markerem. Czyli podsumowując, na róg tego naszego czwartego kwadratu wykonujemy 3 słupki, jedno oczko łańcuszka i oczywiście zdejmujemy szydełko i przyciągamy przez ten półsłupek, który zaznaczyliśmy zielonym znacznikiem i wykonujemy jeszcze jedno oczko łańcuszka i w tym samym rogu jeszcze 3 brakujące słupki. Dalej łączymy tak jak uprzednio. Oczywiście pracujemy i łączymy według schematu do końca drugiej krawędzi czwartego kwadratu. Drugą krawędź czwartego kwadratu tradycyjnie kończymy zestawem 3 słupki w rogu. Jedno oczko łańcuszka przyłączamy do kwadratu drugiego, jedno oczko łańcuszka i znów ponownie w tym samym rogu 3 słupki. Dalej pracujemy już ściegiem grany do końca krawędzi pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej, czwartego kwadratu.
W miejscu przejścia, w miejscu tego łączenia wykonujemy jedno oczko łańcuszka, ponownie półsłupek pod tą pętelkę, pod ten łuk z dwóch oczek łańcuszka i dodatkowo znów jedno oczko łańcuszka. Pracę kończymy już splotem grany do końca pierwszej nieobrobionej krawędzi pierwszego kwadratu. Odcinamy niteczki, wiążemy supełek. Końcóweczki ukrywamy. Nasze cztery kwadraty mamy połączone. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tutorialu do końca.